Siemanko, z tej strony Wierzba dziewięć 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 w kolejnym odcinku na One in the Chamber wraz ze mną jest...
Cytrynka jest.
<laughs> Ktoś cię tam dyma, patrz jak cię rucha pięknie. <laughs>
A co ci
Ale z boku...
Pamiętam, jak ten na serwerze Creepera, yy, co Krycha się położył do łóżka na, w Minecrafcie, nie?
Z... No lol, już mnie ściągnął, nie? No.
Ej!
No.
I on się położył do łóżka, ale w Minecrafcie.
No.
I tam się pamiętam, że wygłupialiśmy z niego, że tam ja wskoczyłem na niego i chyba ty też. I, <laughs> i shift.
No. No i no bez przesady. Ogarnijcie się, wriara.
Wow, trzy hity zarazem.
Nawet zrespicie. O, rządzisz drugie miejsce.
Dwie czacham jest. <coughs>
Dobra.
Będzie rekord, pięć hitów. Jestem tego bardzo blisko. I daleko.
No ja nie mogę, znowu gościu nie trafiając w gościa mnie ściągnął.
Może właśnie w ciebie chciał trafić.
Ale dobrze, mam dwie strzały, nie wiem skąd. No i jededłem, nie no.
A ilu? Cel, dobrze. Dobrze. Dobra, muszę jeszcze te dwa hity zadać. Dobra, dupa, już zacząłem namierzać. Hop.
Nie mogę dednąć. Jest.
Jak? No jak trafiłem?
Nie zatrzymaj się.
Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Będzie rekord. Dzisiejszy jeszcze. Jest! Rekord, proszę państwa! Co za piękny strzał, podkręcona strzała.
Ale, ale ich tam cisnę, pomimo to, że mam cztery serduszka, to jeszcze ich tam dedam. Jadę nieźle. Mam osiem kilów.
Dobra, już tak.
No! Nie trafisz mnie, nie trafisz mnie! Nie, nie wal mnie, nie wal mnie! Jest! <laughs> Jeszcze żyję! Ja im nie dedli. Ale dziewięć kilów. Rządzę. Dobra, chodź na kolejną arenę.
Gościu mnie pracuje.
Dobra, jesteśmy z powrotem. I znowu z nami, uwaga, kto jest?
Skąd tam miałbym
Kto jest z nami? Kto jest z nami? Nasz ukochany Super Mario.
Cytrynka!
A mi chodziło, że na arenie jest z nami.
Myślę, że o mnie chodzi.
Dobra, może być niezły kamp.
Dobra.
O, już mam dobrego kampa.
Ja też muszę
Mam, bo, a, ma, a masz, ma, masz ten płotek taki ulepszony?
No.
A to znaczy, że do, też masz dobrego kampa. Oh.
I za chwilę poczekamy.
Kurde, biegnie do mnie, bieg. A, przestań. Krycha, kapa może i zielony, to pięciu, to i tak.
No, to w piątkę tego Harlem Shake'a można nakręcić. Ale i by się przydała jeszcze jakaś wiara, byśmy tam napisali, że ten Harlem Shake, no i by ten.
No.
Niezły by był. Na Stadionie Narodowym Michael Phelps pływa se.
Głos.
Coś czuję, że to wygram.
Douglas.
O kurde, ciśnie gościu. No, a ostatnio już Douglas ten. Już, już był na ławie.
No.
Oglądałeś?
Ale z Termalicą?
No.
No, cztery zero.
No. Ślusarz wszedł, od razu zaczęli klepać i z Teodorem.
Ewa, Ewa.
Co?
Nagrywasz, tak?
No.
To trochę... Wiesz, sam wiesz.
Raczej war- warszawiacy nie będą tego oglądać.
Kurde, gościu sto, stoi obok mnie i nic mi nie robi.
Bo Legia to a Lech mistrz Polski, nasza duma, Wielkopolski.
Ej, przyszedł obok... Trzech weszło do mojego pokoju i się...
A ja nikogo nie widzę. O kurde, idą tu. Weszli? I... I... Kurde, ciśnie gościu jak. Ała! No! No! Ja, dedli mnie.
Gdzie?
Kurde, haker jakiś.
Lowy.
Nie dodał jakiś Alfkon. Nie. Nie wiem, kto mnie dednął.
A C.
Żyjesz?
Cały rządek gości mnie tylko
Żyjesz?
A!
Uciekasz?
No.
O, dedam gościa.
Nie, sprint mi się
Lul, ile ich tu jest, dedną mnie zaraz. Lul, prawie mnie dedli, trzech się na mnie rzuciło. Tam nawet czterech. Ale to pięknie wyglądało.
Ile kurde, siedemdziesiąt cztery sekundy, a ja biegam w koło.
O, widzę cię!
Nie, nie, nie. Nie, nie, no wierzba!
Yeah. Ty tu chyba nie pasujesz. Nie no, pasujesz niestety.
No.
Nie, jakiś gościu, myślałem, że źle stoi.
Co mnie kurde...
O, tu do góry też można było wbić. Ale czadersko.
O, crafting! Dead?
Chyba go dedłem.
Jak znikną, to chyba go dedłem. No ja. Where?
To są
Gdzie oni są? No i znowu to prze przegram to. A miałem taką piękną pasę. Nigdy.
Ile zostało? Siedmiu?
No.
W ogóle jest czasami, że jak tak nawalasz w klocki, to potem jest taki szum, nie?
No właśnie to o to chodzi, że tutaj nie możesz szukać.
A.
Że tutaj ich nie ma na pewno. Ty chyba jesteś ciemnotą i tego nie zauważysz, ale dobra, jednak nie jesteś.
O.
Przegraliśmy. Dobra, chodź jeszcze na kolejną. Bo na tego, na... Dobra, cisnę. Co napisała?
Lol. Wy- Wypadłem z
Napisała coś? I Jake, aha!
Yeah!
Ja... No, zrzucili mnie.
Ha, kurde.
O, to jest ta Ali. Przykro mi, złotko, muszę cię zrzucić.
Jest tutaj tęczowa puszka?
Nie, to nie jest. To jest te, o, to jest właśnie te w tęczowego ja walę.
Fuck.
No, zrzucili mnie. Ale ja jeszcze żyję. Bo waliłem w tęczowego.
Uff. Pytał. To co mi no, zrobimy?
No, dobra, spadłem. Kończymy.
Dobrze. To chodźmy się gdzieś.
Czekaj, to chodź na...
Czwórkę.
Dobra.
O, jest! Jest Elvis Presley! Tak jest.
Dobra, chodź, busy. Więc żegnam się z wami. Było miło, ale się skończyło. Pa, pa!
Hello.
Cześć!